Stresujesz się czasem pracą? Deadliny, presja ze strony szefa, wewnętrzna presja na to, żeby odnieść sukces. A może stresuje Cię wizja bezrobocia, wizja utraty pracy, niespłacone kredyty. To wszystko to tak naprawdę oblicza tego samego stresu, stresu pracowego. Powstało chyba dziesiątki, a może i setki filmów o tym, jak ze stresem walczyć. A ja dzisiaj powiem Wam, jak ten stres wykorzystać na swoją korzyść. Dlaczego? Bo stres to reakcja organizmu i ta reakcja miała zawsze na celu pomagać człowiekowi. A zatem nie walczmy z nią. Wykorzystajmy ją na własny użytek. A i oczywiście zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco z tym, co dla Was tworzę. Zostawcie też dzwonek, tak żeby było bardziej efektywnie. A teraz już, żeby nie przeciągać, zapraszam i zaczynamy. Na samym początku przyznam Wam się do czegoś i pojadę trochę taką prywatą, więc jeżeli ktoś się czuje zażenowany, to sugeruję sobie przewinąć o te 40 sekund. Ale chcę Wam powiedzieć o tym, że były takie okresy w moim życiu, kiedy byłem narażony na bardzo wysoki poziom stresu. I nie przez całą swoją karierę, ale były takie momenty, kiedy ten stres pracowy praktycznie dominował każdy aspekt mojego życia. I tak, żeby dać Wam perspektywę. Z powodu mobbującej szefowej bywało tak, że nie byłem w stanie zasnąć przez całą noc. I to nie przez kilka <laughs> godzin, tylko przez całą dosłownie noc. A kiedy leciałem na urlop, to przez pierwsze 3 dni, to zamiast odpoczywać, to cały czas w głowie przerabiałem tę sytuację z biura jeszcze raz i jeszcze raz i zastanawiałem się, co zrobić na przyszłość. I dopiero bardzo, bardzo powoli przestawiałem się w stan takiego wypoczynku.
Hej, mogę mieć pytanie? Ale po co ty w zasadzie nam o tym wszystkim mówisz?
A, zapomniałbym, poznaliście już Robercika?
Jestem Robert i będę czasem zadawał pytania. Mam nadzieję, że pomogę wam zrozumieć, o co mu chodzi, bo sam często gubię się w tym wszystkim.
Chciałem Wam o tym powiedzieć z jednego bardzo konkretnego powodu. Chodzi o to, żeby rozróżnić dwie sytuacje, czy dwa zjawiska. Jedno polega na tym, żeby wyeliminować czynnik stresujący, ten czynnik stresogenny. No i w moim przypadku była to mobberka. Ale inna rzecz to taka, jak ze stresem radzimy sobie każdego dnia, albo idąc krok dalej, jak wykorzystujemy ten stres, żeby wdrożyć w życiu pewne zmiany, jak wykorzystać stres na swój użytek.
Mobberki nie mogłem pozbyć się z dnia na dzień. No po prostu zmiana pracy może zająć dużo czasu. Tygodnie, czasem miesiące. A ważne jest, żeby tu i teraz sobie pomóc, żeby stres pomógł nam osiągać dodatkowe rzeczy w życiu, żeby pomógł nam iść do przodu i nas pozytywnie napędzał. A zatem, jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić, no to zacznijmy od kroku numer 1. Krok numer 1. Poznaj siebie i nazwij wroga. A w zasadzie to nie wroga, a raczej sprzymierzeńca. No bo wiecie, ze stresem jest trochę tak jak z każdą substancją aktywną w lekach. Lek może uleczyć, może nam pomóc, ale też może zabić. Wszystko zależy od dawki. No i stres w dawkach bardzo dużych oczywiście jest niebezpieczny dla zdrowia psychicznego i zdrowia fizycznego. Ale stres w odpowiedniej dawce podnosi nasze zdolności kognitywne. Czyli innymi słowy, szybciej się uczymy, szybciej przyswajamy nową wiedzę. Stres to tak naprawdę hormony stresu pomagają naszemu mózgowi działać bardziej efektywnie. Ale żeby uzyskać ten optymalny efekt, to musisz w pierwszym kroku nazwać rzeczy po imieniu. Czyli jeżeli szef dał ci negatywny feedback i to po raz kolejny w tym miesiącu, to nie okłamuj siebie, że stresuje cię szef, tylko stresuje cię fakt, że możesz być narażony na bezrobocie, że mogą cię zwolnić, że nie dostaniesz awansu. Nie maskuj problemu.
Kolejne pytanie, ale czemu?
Bo tak już działa nasz mózg. Nasz mózg działa w ten sposób, że jeżeli lęk nazwiesz, nadasz mu konkretną etykietę, to mózg przesuwa ten czynnik stresu z obszaru autonomicznego naszego mózgu do obszaru świadomości. A wtedy to już dużo łatwiej przekierować ten stres w taki czynnik motywujący. No dobra, uproszczę to i powiem innymi słowami. Ten sam czynnik przenosimy z szufladki paraliżujący strach do szufladki motywator. A tak z ciekawości, pamiętacie może kto z literatury też korzystał z tej koncepcji psychologicznej, z tej koncepcji psychologicznych szuflad? Dajcie znać w komentarzach, to taki rebus, ale też dobra analogia do pracy w korporacji. No dobrze, to bardzo ważny krok. Nazwanie tego, co odczuwamy i to bez żadnego make-upu czy ściemniania samemu sobie. No to tyle w pierwszym kroku. Takie trudne? Nie. No to przechodzimy do kroku drugiego.
Krok numer 2. Zaakceptuj stres. Okej, wyjaśnijmy sobie już to na samym początku. Nie chcesz się stresować? Nie chcesz doznawać sytuacji nieprzyjemnych, niekomfortowych w życiu? Nie chcesz czuć chłodu, głodu, bólu? No obiecuję Ci, że taki stan kiedyś nastąpi. Zaraz po tym, jak lekarz stwierdzi Twój zgon. Życie jest niesprawiedliwe, full of traps i zasadzkas. I będą Ci się przytrafiać stresujące sytuacje. Będziesz wystawiony na takie czynniki, które uruchamiają w Tobie lęki. Będą też momenty w Twoim życiu pełne rozpaczy. Każdy przez to kiedyś przechodził albo będzie przechodzić. I oczywiście możemy się skupić na tym, żeby jak najwięcej tych złych rzeczy z naszego życia wyeliminować. Ale też musimy nauczyć się z tym, że życie bywa niesprawiedliwe, że bywa stresujące. Ważne jest, jak my wtedy na taką sytuację zareagujemy. Szef się ciebie czepia. No okej, no jest to fatalna sytuacja, ale zamiast rozpaczać i się dołować, no zrób dwie rzeczy. Po pierwsze, nazwij rzecz po imieniu i zaakceptuj, że takie rzeczy przydarzają się w życiu, bo życie nie bywa sprawiedliwe.
A po drugie?
A po drugie, zastosuj kolejny krok z mojej listy. Krok numer 3. Krok numer 3. Przejmij kontrolę nad stresem. No dobrze, teraz będzie tak naprawdę najważniejszy element. Chodzi bowiem o taką sztuczkę. Chodzi o to, żeby zmienić podejście do tematu. Czuję stres. Okej, nie panikuję. Cieszę się. Mój organizm dostarcza mi taką ekstra substancję, taki specjalny środek, żeby zarządzić trudnym i wymagającym tematem. Innymi słowy, ze stanu niemocy, wkurzenia, paniki przechodzimy w stan jest okej, czuję przypływ energii do działania. To tylko wyrzut hormonów, ale mogę coś z tego dla siebie ugrać. Może się czegoś nauczę w bardzo krótkim czasie, albo coś przygotuję szybciej i bardziej efektywnie. I wiem, że krok numer 3 może wydawać się bardzo trudny i bardzo nieintuicyjny. I że trudno sobie wyobrazić taką sytuację w takim życiu codziennym. Ale chodzi o taką pewną gotowość psychologiczną. Gotowość psychologiczną czy psychiczną do tego, że jeżeli ktoś wywołuje w nas stres, naciska ten guzik odpowiedni, który powoduje w nas bardzo duże napięcie, to to napięcie należy wykorzystać. Ale istotnym jest, żeby nie wykorzystywać tej energii tylko do defensywy, tylko do tego, żeby bronić się tu i teraz, żeby odeprzeć ten stres i odeprzeć na przykład negatywny feedback. Jeżeli już ten stres pojawił się, to wykorzystajmy go do tego, żeby przejść do ofensywy, myśleć o kroku następnym, o tym, jak pozytywnie możemy tą lekcję i to wydarzenie z tego życia wykorzystać. I wiem, że wydaje się to trochę nieintuicyjne na samym początku i że to wydaje się jak jakaś forma oszustwa.
Ale zgadza się, to jest oszukiwanie, oszukiwanie własnego mózgu. Tak, żeby stres zaczął być odbierany pozytywnie, jako chęć do działania, do zdobywania czegoś, do czegoś, na czym zależy nam w długiej perspektywie czasu. I ta właśnie długa perspektywa jest w tym wszystkim najważniejsza, bo chodzi o to, żeby uzmysłowić sobie, że to, co dzieje się tu i teraz, jakoś wkomponowane jest w większą historię, w większy plan. Wydarzyło się coś niemiłego, to pomyśl, jak to wpłynie na twój właśnie ten większy plan i jak możesz to dla siebie wykorzystać. Myśl szeroko, nie zamykaj się tylko w bańce ofiary. Ofiara nie osiąga swoich celów. Ofiara dostaje tylko to, co inni pozwalają jej mieć. Emocjonalny temat, ale mam nadzieję, że przydatny. I mam nadzieję, że uda Wam się z tego coś zaczerpnąć dla siebie. Okej, życzę Wam wszystkiego dobrego i w zasadzie trochę stresów. Tak, żebyście tymi stresami mogli zdobywać świat. A przynajmniej to, co tam sobie zaplanujecie. Trzymajcie się, cześć!